Hej, cześć siemanko, ja jestem PanKukuryku. W dzisiejszym odcinku stworzymy najwydajniejszą lisiarkę, jaka jest tylko możliwa. Będę ją budował na serwerze CraftMC, na trybie Survival plus Ekonomia. E, tutaj do tej lisiarki będziemy potrzebowali teren. Najbardziej polecam robić ją na pełnych chunkach. W przypadku tego serwera jest to spowodowane tym, że jest ograniczenie dziesięciu lisów na chunk, więc jakbyśmy zrobili tu pół chunku, tu pół chunku, to lisy by między sobą przechodziły i mogłyby zacząć znikać. W przypadku singla nie ma takiego ograniczenia, możecie robić po prostu jak, jak wam wygodniej. E, tutaj jest akurat na jeden pełen teren, czyli trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. E, robię to na działce gracza Kacper Mistrz. Kacperowy Mistrz. E, z racji tego, że mnie o to poprosił, do tej farmy będziemy potrzebowali sporo zasilanych torów, sporo zwykłych torów, wagoników, wagoników z lejami, do, dokładnie, e, skrzynek, szkła oraz bruku i podobną ilość ziemi. Z racji tego akurat e, możecie zrobić mniejszą tą oczywiście farmę, wtedy potrzeba mniej rzeczy na nią. Ta jest, jak mówię, duża, e, więc po prostu jest z nią dużo pracy. E, tutaj już zacząłem budować system zbierający. Najlepiej w przypadku singla, myślę, wystarczą trzy cztery leje. E, w przypadku tego serwera dałem pięć, z racji tego, że występuje tutaj duplikacja itemów, e, przez lisy, a raczej jagód. E, że je, lis podnosi jedną jagodę, wyrzuca dwie, podnosi te dwie do pyszczka, wyrzuca cztery i w ten sposób się jakby te jagody do ogromnych ilości staków, e, duplikują. Więc żeby mm, najbardziej wykorzystać ten moment, kiedy te jagody się tworzą w dużej ilości, dałem pięć lejów. Sytuacja najlepsza by była wtedy, gdyby cała ta podłoga była wypełniona lejami, ale jest to niesamowicie drogie, więc w zupełności pięć lejów wystarcza, zbieranych do jednej skrzynki. Ten lej, jak widzicie, podaje do skrzynki w ten sposób. Te leje podają tutaj do tej skrzynki. Potem ta skrzynka będzie podawać od razu niżej, ale to będzie w późniejszych filmikach. Następnie, kiedy zbudowaliśmy system zbierający, polecam go zrobić też w rogu lewym, prawym, raczej nie na środku. Z racji tego, że w przypadku serwera CraftMC jakby leje pomiędzy terenami się nie przelewają, więc będziemy musieli zrobić coś takiego. Home lisie niebo. Pokażę wam to na swoim. Tutaj jest, to jest jeden teren, to jest drugi teren i tutaj są kolejne e, dwa tereny, no to jest w sumie na czterech terenach i chodzi o to, że ten lej, jeśli bym go postawił tutaj, to on się niszczy, dlatego że przepływa to pomiędzy dwoma terenami. Teren home, lisiarka w budowie. Więc po prostu musielibyśmy, wy-, najlepiej polecam wybrać jeden róg. W przypadku też serwera CraftMC, na który dla niego tak naprawdę nagrywam ten poradnik, wybrać cały teren właśnie z racji tego, że leje mogą się niszczyć. E, następnym krokiem, kiedy zbudowaliśmy już system zbierający, e, musimy zrobić obwódkę. Zrobię szybko dzień. E, musimy zrobić w ten sposób obwódkę, e, dlatego żeby te wagoniki, które będą tutaj jeździć, bez problemów się odbijały. E, ja tutaj e, zacznę ją budować, tą obwódkę na jedną kratkę i zobaczymy się, jak już ją skończę. Jak widzicie, obwódka jest już zrobiona. E, z broku, bruku robimy ją w ten sposób. Najlepiej jakby była jednak z bruku albo desek, z racji tego, że wagoniki będą się od niej odbijać, a w momencie, gdyby była na przykład z czerwonego proszku, z bloku czerwonego proszku, wagonik będzie zatrzymywał się w tym miejscu. Gdy mamy już zbudowany system zbierający i obwódkę, musimy stworzyć, zbudować tory, postawić je oraz pochodnie lub bloki czerwonego proszku. Ja z racji tego, że mm, gracz nie jest y, za bogaty, nie chcę też go naciągać, wykorzystam czerwone pochodnie. Y, dwa staki mniej więcej powinny, uważam, starczyć. Ja tu się właśnie posiłkuję craft, y, posiłkuję właśnie tą ekonomią i sklepem y, administracyjnym. Pochodnie będą służyć nam do zasilenia czerwonych, yy, zasilanych tych torów oczywiście. Yy, musimy mniej więcej, myślę, dać pięć torów. Myślę, że starczy. Zaraz nawet sprawdzimy, czy, czy to w zupełności wystarczy. Żeby... A, tutaj źle. No dobra. Yy, tutaj damy coś takiego. Zaraz puścimy wagonik. Tutaj czerwony proszek. Skle... A nie. Tutaj gdzieś powinien być craft. Craft. Chcę skraftować wagonik i sprawdzić, czy bez problemów nie będzie jeździł. E, uważam, że to jest ta tańsza wersja, czyli z torami niezasilającymi. Ja u siebie te tory też mam zasilające. Z racji tego, że może być pewien... E, oj. Może być... E, o, widzicie? Nie dojechał do końca. Czyli torów jest za mało. Widzicie, on tu podjeżdża, odbija się i się zatrzymuje.
Więc tych torów tutaj będę musiał dać jednak troszkę więcej. I tutaj też przedłużę je o trzy. Spróbujemy teraz, czy wagonik się nie zatrzyma. A widzicie, jakby tutaj był blok czerwonego proszku, to on by się nie odbił. Yy, I widzę, że... A, bo tutaj torów też nie ma zasilanych. To moje niedopatrzenie. No i jeździ normalnie, czyli jak widzicie, udało nam się troszeczkę zaoszczędzić złota i czerwonego proszku z racji tego, że wagonik jeździ i się nie zatrzymuje. Tutaj będę go musiał rozwalić w tym miejscu to i tu wykopać na dwie kratki. E, zamiast tego można dać tu blok czerwonego proszku i będzie to łatwiejsze. Z racji tego, że Wam tutaj pokażę. E, ziemia. I teraz już ten tor będzie zasilany. I musimy teraz tak zbudować całą tutaj jedną ścieżkę i tutaj drugą ścieżkę. W takim razie ja to zrobię e, i widzimy się za chwilę. E, dobrze, tutaj już jest, jak widzicie, o, wszystkie tory już są zasilane, także nie ma z tym problemu. Tutaj polecam Wam przy budowie najlepiej, bo zrobić coś takiego jak ja, bo pokażę Wam, co się może stać. Jak tu zbudujecie, to... A, te tory się akurat nie chcą połączyć, ale nieraz się mogą połączyć, dlatego najlepiej tutaj zbudować coś takiego. Takie powiedzmy ząbki. I jak e, zrobię tutaj z tej strony takie powiedzmy ząbki, no i tutaj na tych lejach również e, w ten sposób takie ząbki. E, tylko no musicie tutaj na shifcie, bo inaczej będziecie otwierać leje. Jeszcze jedno, bo zapomniałem o tym powiedzieć w, przed chwilą. W tym miejscu, gdzie jest miejsce do zbierania tych jagód, gdzie będą nam się w tej skrzynce zbierać, e, warto tutaj zrobić trzy leje, bo jakby tutaj i trzeba też pamiętać, że w tym miejscu trzeba pochodnie przesunąć też o jeden, yy, ponieważ gdy pochodnia jest za blisko leju, leja, yy, lej nie, nie będzie nam zbierał, po prostu się zatrzymuje. Także dobrze, ja zrobię tego typu yy, ząbki, żeby po prostu to warto zrobić, bo to nam bardzo w późniejszym etapie ułatwi całą budowę. W takim razie ja zrobię z tej i tamtej strony i się zaraz spotykamy. Oj, <laughs> zrobimy dzień, żeby nasze te potworki małe gady nie biły. Tak mniej więcej to tutaj wygląda. Zrobiłem już tutaj tak do pełni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, na dziewięć kratek jest zasilane tory. Na tej stronie są raz, dwa, trzy, nie, tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na tej stronie osiem, ale z racji, że mi trochę zostało tych torów zasilanych, E, też zrobię tutaj symetrycznie na dziewięć, żeby przypadkiem żaden lag serwera nie spowodował, że te wagoniki przestają działać. Tak wygląda e, tutaj ten system już z lejami i torami. Tutaj dałem natomiast tory niezasilające z racji tego, że żeby po prostu trochę przeoszczędzić przy kosztach, powiedziałem, żeby właśnie Kacper e, zrobił te tory tańsze. W takim razie jak już tutaj się zobaczymy, jak to wszystko będzie ładnie wypełnione torami i przejdziemy do stawiania wózków. Dobrze. Jak widzicie, tory są już postawione. Sprawdzimy jeszcze raz test z wózkiem. Popchniemy go. Jedzie, odbija się, wraca. No i dobrze, wszystko działa. Teraz musimy tutaj wszędzie postawić te wózki zasilane. Wyjdzie ich mniej więcej trzydzieści dwie sztuki. Z racji tego, że po prostu kuboid ma trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Eee, tutaj jeszcze chciałbym powiedzieć, że jeśli chcecie budować, no jak widzicie, trochę jednak ta lisiarka zasobów kosztuje. Dobrze jest. Yy, craft. Się trochę przesunę. Trochę jednak ta lisiarka zasobów kosztuje, dlatego jeśli chodzi o serwery... Nie tak. Jeśli chodzi o serwer tutaj, więc to jest bardziej dla zaawansowanych osób. Najlepiej zbudować yy, farmę trzciny, gdzie się po prostu zbiera ręcznie, bo jest to najmniej skomplikowane, a potem właśnie dozbierać na farmę liś, yy, lisiarkę. No i potem właśnie z lisiarki można już naprawdę przechodzić na jakieś farmy takie jak na przykład farmy dyni, która jest yy, również trochę mniej wydajna, ale nie ma ograniczenia potworków. Jest to ograniczenie bardziej tutaj mechanizmów. No i ogólnie można się po prostu bawić, budować domek. E, jeszcze chciałbym powiedzieć to najlepiej, jakby lisiarka była na, na powierzchni, żeby nad nią nic nie było. E, z, źle, tak o. Chodzi o to, żeby nad nią y, nic nie było, bo wtedy liski będą spać. Je, jeśli wasze liski śpią, użyjcie na przykład e, armor standu. On chyba działa na czternaście kratek. Yy, oj, źle, źle zrobiłem. Hmm. No, za dużo. To jedziesz? Jedziesz, dobrze. E, właśnie te statywy na zbroję. No i dzięki temu, bo to jest jakby entity, no i liski dzięki temu nie będą spać. Dobrze, skoro mamy już tutaj wszystkie, ładnie jeżdżą nam wagoniki, no to przydałoby się tutaj zrobić, w końcu postawić, ee, zrobić miejsce na te lisy i na te jagódki, tak? W takim razie podnosimy to o jeszcze jeden, a następnie kiedy podniesiemy, stawiamy tutaj ziemię. Na całej tej powierzchni musimy właśnie postawić ziemię. Ja, no żeby po prostu nie przedłużać, yy, zajmę się tym, to spotkamy się po krótkim cięciu. W takim razie do zobaczenia za chwilę. Yy, dobra, jestem z powrotem, włączę sobie czanki. Jak widzicie, jest już tutaj ziemia rozłożona. E, tutaj <laughs> połączyłem ją z trawą, żeby te liski nie miały aż takiej pustyni tutaj, <laughs> żeby miały chociaż do, trochę dobroci. E, ja tutaj użyję e, szkło. E, może to myślę być chyba inny blok, e, ale co do... Mm, jakby, no, ja używam szkło dlatego, że wiem, że działa, że na pewno to jakoś tutaj cień nie będzie jakoś padał, że te lisy zaczną spać o jakiejś porze. E, musimy dać tutaj na wysokość, e, poczekajcie chwilę, pięciu, czterech, na wysokość cztery i całą tutaj obwódkę. E, dodatkowo tutaj, gdzie są, e, dodatkowo tutaj w tym miejscu zrobić, e, podzielić to chunk, oddzielić chunk od chunku, po to, żeby lisy nie przechodziły i nie znikały, żeby tu był taki jeden zamknięty chunk, tutaj drugi zamknięty chunk i kolejny. W przypadku, kiedy robicie tą lisiarkę na serw-, na singlu, na singlu, nie jest to potrzebne z racji tego, że po prostu no, lisy nie będą nam znikać. Jest ogromny limit zwierząt na, na chunk, także można stworzyć niesamowicie wydajną farmę. Niestety tutaj jest limit, e, więc musimy zrobić to ogrodzenie. E, Zrobię to ogrodzenie i w takim razie też się e, spotkamy za moment. Jak widzicie, już e, mamy tutaj te ściany e, zbudowane ze szkła. Tak jak mówię, one nie muszą być ze szkła, ja po prostu wiem, że dzięki temu e, to wszystko jest działa sprawne. Akurat nie testowałem to z czymś innym. E, Lisiarka nie jest mojego pomysłu, nie ja ją wymyśliłem. To, co teraz widzicie, jest skopiowane od gracza Misza, Misz czternaście B. Z racji tego, że to jakby u niego to podpatrzyłem. Resztę, dalszy patent, który teraz wam pokażę, który powoduje, że ta lisiarka jest najlepsza ze wszystkich. E, niestety nick gracza już nie, nie pamiętam. Bardzo cię za to przepraszam. Podpatrzyłem to u ciebie, sam mi to pokazałeś. Niestety nie zapamiętam, więc nie mogę ci tu wymienić. Chodzi o to, że pomiędzy jagodami A szkłem, e, n-, e, jagodami dajemy tutaj, e, szkło i na to szkło dopiero dajemy lisy. Lisy bez problemów zbierają jagody przez szkło. Nie wiem, czy przez bruk też zbierają, jakby ja mówię, po prostu wiem, że działa to na szkle, więc używam szkła. E, I dzięki temu mamy je łatwiej rozmnożyć, bo w momencie jak tu jest całe pole jagód, e, nie możemy rozmnażać lisów z racji tego, że widzimy hi-, e, hitbox jagódki, a nie lisa, a dzięki temu bez problemów możemy je policzyć, e, sprawdzić, ile ich jest, bez problemów je rozmnożyć, więc następnym krokiem jest tutaj postawienie wszędzie jagódek na wszystkich czterech polach, e, no i następnie zabudowanie tego wszystkiego szkłem. Oczywiście ja, y, z wami się tutaj zobaczę, jak to wszystko zostanie zrobione. Jak widzicie, oj, y, jak widzicie, y, mamy już tutaj jagódki, już nam dojrzewają. Wszędzie widać, już mamy szybę. O, dobrze, że zaprosiłem. Musicie uważać, żeby nigdzie nie było żadnych dziurek. Y, dobry jest do tego Optifine, na którym ja gram. Y, z racji tego, że wtedy łatwiej widać, e, widać wszystkie, wszystkie nieszczelności. Jak widzicie, trochę przesadziłem z tymi itemkami. E, jednak nie, nie jest to aż tak drogie, jakby się wydawało, ale nadal swoje kosztuje. No i oczywiście trzeba jeszcze mieć liski do tego. E, ja liski mam tutaj. Nie, nie, mam kilof, mam kilof. Jak widzicie, są trzy duże sztuki. Więc po prostu bierzemy smycz. One tutaj za nami ochoczo idą. Nasi przyszli najlepsi pracownicy. Tutaj normalnie na singlu cyk. Cała, o. Cała tutaj. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie uciekaj. Chodź, chodź, chodź. Chodź, malutki. No i tutaj musimy je rozmnożyć. Yy, I tak właśnie wygląda najlepsza farma jagód. Czy to na singlu, czy to na, na, na survivalu. O, jak widzicie, one już zbierają, więc za moment tutaj powinno być... <laughs> No, nie wiem, może to rozwalę. Tutaj widzicie, jak pochodnie były postawione. Zaraz, yy, sekundkę. Potrzeba tutaj skrzynek do skrzynek, o, sztuk dwie, żeby to wszystko ładnie wyglądało.
Jeszcze źle postawiłem. Także to by było na tyle. Tutaj jagódki się zbierają. No akurat niestety liski te trzeba rozmnożyć. Potem oczywiście, o jak widzicie, lisek leżał, spał, z racji tego, że nad nim jest ta platforma. Więc y, ja ją tutaj znik-, zniszczę. Tak właśnie to pięknie wygląda. Yy, no i tyle. Przechodzimy jeszcze, zostańcie. Tutaj poproszę, żebyście zasubskrybowali, zostawili łapkę w dół. E, jeśli się nie podobało lub coś było źle, e, komentarz, na przykład jak można to jeszcze poprawić dodatkowo. E, I tutaj już przejdziemy do podsumowania. Ja sobie nie na tej farmie, teren home, lisie, e, nie tutaj tylko lisie niebo. E, na tej farmie sobie poawczę, myślę, piętnaście minut. Jak widzicie, tu jest dużo lisków, nawet nie wszędzie jest dziesięć. Pamiętajcie, żeby zerkać do tych lisów, bo one same z siebie znikają. Same z siebie, więc jakby tutaj są te liski. Tutaj jest akurat cztery. Są cztery czanki. I za te czanki odpowiadają te skrzynki. Także ja je tutaj opróżnię. To w takim razie tu wrzucę. Jeśli chcecie na przykład zobaczyć, jak zbudować awkarkę w ten sposób, to powiedzcie, też szybki poradnik nagram. Ona, tylko powiem tak szybko, no dlatego tak wygląda, że jesteśmy na kratce dwieście osiemdziesiątej i osoby na Minecrafcie jeden szesnaście nic tutaj nie widzą i woda ich nie przepycha, natomiast tłoki ich przepychają. Dlatego wszystko sklep. Dlatego tutaj wszystko działa. No i dobra, w takim razie widzimy się za piętnaście minut. Kiedy zobaczycie, ile takie cztery czanki generują. W takim razie do usłyszenia za chwilę. No i jak e, jesteście, musicie mi wierzyć, że minęło piętnaście minut, <laughs> a nie sekunda i to włożyłem. E, e, bo jeszcze nie umiem robić takich ładnych animacji i przejść, więc jakby tutaj jest, e, już szybko to obliczymy. E, liczmy, liczmy, że to jest już jeden dodatkowy stack, no bo tam jest wszystko jeszcze w tych wagonikach, to wszystko się rozchodzi. Dlatego liczmy tutaj.
sześć, razy. No, mamy tutaj sto, dwieście, nie, yy, dwieście, sto, no, dwa i pół tysiąca jagód. Yy, teraz, albo jest nawet łatwiejszy sposób, żeby to policzyć. Jak to sprzedamy tutaj w sklepie, to dostajemy dziesięć tysięcy. Yy, tutaj jak sprzedamy, no tutaj można powiedzieć dwanaście tysięcy. No ogólnie za sprzedaną skrzynkę jest piętnaście i to się generuje piętnaście tysięcy w, w sumie piętnaście minut. Z, w takim razie tylko warto, mówię, można to razy cztery zrobić. Wtedy yy, tu, tutaj, o, widzicie, tu jest pełna skrzynka. E, tutaj, o, jak widzicie, e, to było widocznie wcześniej zbierane. Tu, jak widzicie, o, też jest pełna skrzynka, tak? E, tu już jest w lejach. Więc widzicie, to no różnie generuje, jak te lisy będą zbierać, ale widzicie, że to generuje jednak. E, warto zostać na awku. Dlatego jakby ja tutaj będę kończył. E, cieszę się, że, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że obejrzeliście do końca. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, dlaczego wam się nie podoba. No i w takim razie do następnego, papatki.